Dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku serii z gry Revolution Idle dwa. sto dziewięćdziesiąty siódmy poziom, nie pamiętam, który był wcześniej, ale jak widzicie, no za wiele się nie zmieniło. Natomiast przez ostatnie kilka dni nabiłem troszeczkę speed-upa. Nie wiem, czy na przestrzeni dwóch, trzech dni taki speed-up osiągnąłem. W każdym razie, tak widzicie, prawie siedemdziesiąt sekund. No i cóż, yy, mam zamiar no, spróbować przynajmniej wbić dwudziesty pierwszy Reborn. Może się uda, może nie, zobaczymy. Jak się nie uda, to po prostu no, wyczerpię tyle speed-upa, ile to będzie możliwe i taki będzie sens tego odcinka. A jeżeli nie uda mi się zdobyć odrodzenie wcześniej, wówczas też się na tym odcinek zakończy. Tylko że szybciej. Tutaj trzeba tego speed-upa oczywiście troszeczkę tak, no powiedzmy, dawkować, tak? To nie chodzi o to, żeby naraz go zużyć od razu jak najwięcej, no bo to też jest nieopłacalne, tak? Po każdym odrodzeniu i tak na nowo jest większość progresu, więc to trzeba też odpowiednio, że tak powiem, zbalansować, tak? I się nie opłaca tego speed-upa używać na każdym jakby podetapie, tak byśmy to mogli, myślę, nazwać. Tak swoją drogą przyjrzałem się troszeczkę M A P A, jeżeli chodzi o zwiększanie właśnie M A P A. I faktycznie dosłownie na tym to polega, że po prostu wymagania na kolejne odrodzenie, ale pojedynczego ringu, pojedynczego kółeczka rosną. Natomiast z tego również co zauważyłem, nie opóźnia to rozgrywki, właśnie wręcz przeciwnie, wręcz przyspiesza. Natomiast też ciekawe jest to, że już od dłuższego czasu ciężko było zdobyć, to znaczy nie ciężko było, tylko w ogóle do teraz jeszcze nie zdobyłem, tak właściwie powinienem się wyrazić, szóstego odrodzenia na jakimkolwiek ringu, tak? Więc na jakimkolwiek kółeczku. No nie wiem, zobaczymy. Może kiedyś się uda, może nie. sto dziewięćdziesiąt cztery, no jeszcze troszeczkę dokręćmy. No tutaj będzie e, ciężko, zobaczmy w ogóle, ile już to się nagrywa. Dwie minuty i nadal daleko, tak? trzysta pięćdziesiąt trzeba. No dobra, no zużyję troszeczkę tak powiedzmy mm, na grubo, że tak się wyrażę tego. No i może bazowy mnożnik tutaj promocji chyba, tak, zwiększę. A nie, to nawet nie jest promocji, tylko po prostu tych okrążeń chyba.
trzysta trzy, trzysta jedenaście. No już tutaj levelek nawet kolejny dość szybko przeleciał. No dobrze, może znowu bazowy. Jak się uda, to się uda, jak nie, to nie. Już tutaj E sześćdziesiąt na mnożniku od prestiżu. Prestige Bonus Promotion też prawie dwukrotnie wzrosło, więc też by można było to podkręcić. No zobaczymy, czy tak mi się uda, wykorzystując niecałe siedemdziesiąt sekund speed-upa, wykręcić na trzysta, prawie na czysto odrodzenie. No bo tam już był jakiś progres wbity, no ale nie oszukujmy się, niewielki w porównaniu do końcowych wymagań. trzysta dwanaście, trzysta piętnaście. No dobrze, no spróbujmy. Teraz chyba będę musiał ten przedostatni, a nie, ten drugi parametr, tak? Um, tutaj podnieść, czyli prędkość okrążenia. trzysta dwadzieścia dziewięć, o, to tutaj troszeczkę no tak yy, zboostowało faktycznie wszystko dość mocno. Ale już tutaj z tą promocją, tak jak widzicie, coraz, coraz gorzej. trzysta trzydzieści dwa, no może jeszcze dokręcę tak. trzysta czterdzieści, słuchajcie, trzysta czterdzieści brakuje jeszcze dziesięć. Tak, tak. No to jeszcze podkręćmy. Na razie widzę, że tutaj nic szczególnie nie wzrosło. O, Basic M P L. Yy, I dwusetny, dwusetny poziom, słuchajcie. Udało się nabić. Można kolejny mnożnik od promocji podkręcić. No i co, może się uda wykręcić, co? pięćset trzynaście? No nie, chyba nie, bo to pamiętam było dużo, dużo więcej. Aczkolwiek, słuchajcie, jeszcze, jeszcze trochę. pięćset, trzysta pięćdziesiąt pięć, tak? M A P A. No i robimy odrodzenie, świetnie. I teraz tak, dwadzieścia trzy punkty, na co je wydać? Myślę, że spokojnie można na tutaj na to, na to i na to. Też postaram się więcej przemnażać też tych innych ringów. Może to coś da, może nie, zobaczymy. W każdym razie no, cel tego osią- odcinka osiągnięty. dwudzieste pierwsze odrodzenie, przy okazji dwusetny level. Z mojej strony to tyle. Do usłyszenia w kolejnych materiałach. Miłego dnia i całego życia. Cześć!